Dobra. Ma pani męża?
No co za Trudne pytanie! Trudne pytanie! Może tak.
Można poprosić partnera?
Chodź tu!
Proszę pana, trzeba włożyć pieniążka. Ja nie mogę tego zrobić za pana, bo ja stąd żywy nie wyjdę. Facet musi wsadzać, tak? Pieniążek.
No to od czego pan tam jest?
Ale nie ja! Partner! Partner ma specjalne zadanie wsadzić pieniążek między kolanka i pani będzie musiała...
Mój przyjedzie o dwudziestej czwartej.
Pani będzie musiała... Musiała. Uwaga! Start! Hop, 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 hop. Może będzie cnotliwa. Uwaga, uwaga, cisza.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze. Cnotliwa! Brawo! Jest. Jednak. Do tyłu troszkę. Mąż jest?
Jest!
Wołamy!
Paweł, dawaj!
Panie Piotrze, włoży dobrze czy źle? Dobrze włoży, da radę?
Jeszcze raz?
Włożyć da radę?
Włożyć zawsze można.
Pieniążek!
Masz, damy.
Pani woli z przodu czy z tyłu?
Z przodu.
Wkładamy. Można wyżej, można niżej, zależy jak pani woli. Nie wiem. Zacieraj się. Uwaga, przygotować się, start! Start, zobaczymy, czy cnotliwa. Uwaga, uwaga, uwaga. Cicho, cicho.
Ja tam nie kontroluję, bo ja tam nie widzę.
Nie ma cnoty. Poszło. Poszło. Jedna pani tylko cnotliwa na razie. Panowie, pani. Zapraszam następną panią. I partnera od razu zapraszamy.
Jacek, chodź.
Panie Jacku, specjalne zadanie trzeba włożyć. Fachowo, profesjonalnie. To tylko umie zrobić oczywiście partner pani. Proszę, pieniążek pani pan wkłada, zobaczymy, czy cnotliwa, czy nie. Zbadamy, jak pan tam działa. Gdzie włożyć?
Wiedzieć, gdzie włożyć, no.
Ma wiedzieć?
Zależy od humoru.
Uwaga, start! Hop, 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 hop. Dobrze idzie, dobrze, dobrze. Uwaga, zaraz, uwaga. Cnotliwa. Nie ma co ty. Dobra. Nie Panie Krzysztofie. Następna pani. Następny. Panie Krzysztofie. Zapraszamy partnera.
Mężu!
Mężu, zapraszam. Ja nie mogę za męża włożyć, bo ten.
Nie umiem gwizdnąć, jak cię...
Proszę bardzo. Nie przyklei się. Jak dobrze włoży, to się nie przyklei. Uwaga! Start! Hop, hop. O, można skakać. Hop, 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 hop. Mo, nie wiadomo, może cnotliwa. Uwaga, hop, hop, cicho.
Dobrze puszczaj.
Nie ma cnoty.
Nie ma.
Tylko jedna pani na razie honor trzyma imprezy. Zapraszamy, następna pani. Ostatnia. Pan już wie, że ma przyjść. Zapraszamy. Nie trzeba wołać. Tutaj fachowiec idzie. Gdzie ma wsadzić? Odwrócić się. Uwaga. Czy dobrze wsadzę? Dobrze? Start! Hop, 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 hop. Hop. Trzymamy kciuki za panią. Hop, hop, hop. I za... Musi być cnota. Uwaga. Test na cnotę. Uwaga.
Teraz się rozróżni.
Wierzymy. Nie ma cnoty. Zapraszamy panią, która wygrała konkurs. Tak. Zaśpiewamy sto lat dla tej pani, która jest jedyną cnotliwą panią dzisiejszej imprezy. Zaśpiewamy dla niej sto lat. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Brawo dla pani.